Cześć raczki, cześć, jesteście pierwszym znakiem, dla którego robię czytanie na czerwiec. Mam nadzieję, że czytanie to będzie rezonowało z Wami, z Waszą sytuacją. Pamiętajcie jednak, że jest to czytanie ogólne, nie jest to czytanie indywidualne, prywatne, no więc pewne kwestie po prostu mogą się u Was nie zgadzać. Niemniej, może akurat, nie wiem, czytanie na karierę będzie dla Was, albo na miłość, albo ogólne, cokolwiek, jakiś fragment po prostu tego czytania. Kochani, tak jak zwykle zaczniemy, dzisiaj nie robię z kartami wyroczni. Dzisiaj robimy sobie samego tarota, ponieważ zaraz będę wrzucała czytanie na pełnię z wyrocznią, więc stwierdziłam, że tak troszkę dla odmiany zrobimy sobie bez tej wyroczni. Niemniej zaczynamy od rozkładu ogólnego, później przechodzimy do rozkładu na miłość, na karierę, a na sam koniec do rozkładu na ducha. Więc tak będzie, taki jest plan, tak będzie to wyglądało i mam nadzieję, że będzie rezonowało. Dodatkowo zdjęcie rozkładu możecie znaleźć na Instagramie. Więc po prostu warto tam followować i pamiętajcie też o subskrypcjach tutaj i komentarzach i lajkach, no bo jakby nie było, nasza społeczność, nasza grupka powoli się rozrasta, co jest bardzo, bardzo miłe i za to Wam bardzo też dziękuję. Dobrze, kochani, nie przedłużając, zaczynajmy. I zaczniemy sobie od rozkładu ogólnego z kart Tarota. Zobaczmy, co u moich raczków w czerwcu 2021. Zobaczmy, co u moich raków w czerwcu 2021. W połowie miesiąca, tak jak zwykle, już teraz tradycyjnie, będę wrzucała czytanie połowinkowe, tak? Połowinki dla raka, więc będziecie mogli sobie zerknąć i zobaczyć, jak to się będzie rozwijało. Halo, tutaj ja widzę nowe relacje. Nowe relacje. Mamy tak. Czwórkę różdżek, czyli no, kartę ogólnego takiego szczęścia i zadowolenia z życia. Mamy gwiazdę, możecie mieć do czynienia z wodnikiem i też są nowości z tą gwiazdą i dwójkę kielichów. I wiecie co, ja mam wrażenie, że u części z Was może to wyglądać tak, że na jakimś weselu, na jakimś ślubie, na jakiejś celebracji, powiedziałabym nawet rodzinnej celebracji, poznacie kogoś nowego, bardzo możliwe, potencjalnie, właśnie jakąś osobę, z którą będziecie chcieli zacząć jakąś relację. Możliwe, że to będzie relacja stricte przyjacielska, ale to będzie relacja <clears throat> polegająca raczej na jakim pokrewieństwie dusz. To będzie bardzo, bardzo bliska relacja i dość intensywna, więc bardzo fajnie to wygląda. I myślę, że ta osoba, może być oczywiście spod znaku wodnika, będzie waszym trochę, no powiedziałabym kimś, będzie tak unikalną osobą w waszym życiu, całkowicie kimś nowym, charakterologicznie, nie umiem mówić dzisiaj, będzie to ktoś, kogo po prostu nie było w waszym życiu. To jest, nie macie podobnej osoby u was, u siebie w życiu, dlatego będziecie tak sobą zafascynowani i spotkań będzie dużo. Będziecie ciągle chcieli się widywać, nawet jeżeli te spotkania nie będą czasami możliwe w gruncie rzeczy.
bo nie wiem, może jakaś odległość między Wami będzie, to tak czy siak, ja tutaj widzę, że w jakiś sposób ten kontakt będzie cały czas utrzymywany. Obojętne, czy to przy pomocy, nie wiem, mediów społecznościowych, czy po prostu telefonu, ale będziecie cały czas ze sobą mieć ten kontakt. No i to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Są to nowe znajomości i to są rozwijające znajomości. <clears throat> Więc mam nadzieję, że faktycznie u Was się to pospełnia. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o tą kartę, o tą gwiazdę, bardzo możliwe, że u Was jakiś etap po prostu się ostatnio zakończył, a ta gwiazda, ta osoba tutaj, którą widzimy, po prostu wniesie w Was taką nową nadzieję i chęć na lepsze jutro i chęć do działania po prostu, bo z tego co widzę, to będzie osoba raczej taka dynamiczna i taka z dużą dozą właśnie energii i chęci do działania, która będzie Was w jakiś sposób po prostu inspirowała, może tak, po prostu. Tak to zostawmy. No super, naprawdę fantastyczna, fantastyczna opcja i widzę tutaj na pewno jakąś imprezę. Bardzo możliwe, że to będzie ślub, bardzo możliwe, że to będzie jakieś wesele, bardzo możliwe, że to będzie albo jakaś rodzinna impreza, impreza z przyjaciółmi, po prostu jakieś większe, większe wydarzenie. To nie tak, że idziecie z koleżanką na kawę i poznajecie kogoś, chociaż możliwe, ale raczej widzę tutaj jakąś większą grupę znajomych, przyjaciół, rodziny i tą osobę nową po prostu. Więc fajnie to wygląda, naprawdę, moje raczki. Dobra, ale zobaczmy tak już konkretnie na miłość, jak to będzie wyglądało u moich raków w czerwcu 2021. No sprawdźmy, co u moich raczków w czerwcu 2021. I widzę tu bardzo, bardzo dużo kotów. Bardzo możliwe, że albo Wy jesteście kociarzami, albo ta osoba będzie kociarzem. Bardziej. Ale to też może się u części z Was jakby pojawić, nie u wszystkich. No ale widzę nowe też horyzonty, więc to fajnie wygląda. Dobra. Mamy rycerza różdżek, super. Mamy ósemkę pentakli i cesarzową. I na spodzie mamy króla kielichów. No, zdecydowanie wyczuwam tutaj jakąś nową energię. Jakby podpisuję się pod tym, co powiedziałam, ale patrzę tutaj, mam wrażenie, że to jest bardziej Wasza perspektywa i Wasze postrzeganie tej osoby nowej. Pod tym względem, że mamy tego rycerza różdżek i właśnie widzicie tą osobę jako taką zorientowaną na działanie. Osobę, która się nie boi podejmować ryzyka, która się po prostu nawet nie wstydzi, no nie wstydzi samego siebie przede wszystkim, ale po prostu nie wstydzi się wyrażać swojego zdania, No i po prostu ryzykować w swoim życiu. Więc to jest bardzo fajna, ciekawa energia. To jest energia znaków ognistych, więc też możecie mieć do czynienia czy to z baranem, czy to z lwem, czy to ze strzelcem. Więc ja czuję tutaj znaki ognia, tak? No i bardzo możliwe, że ta osoba może być od Was trochę młodsza, bo jednak to jest rycerz. Niby na spodzie był król, tak? Bo na spodzie mamy króla. Więc ja wyczuwam raczej wiekowo, może być to osoba odrobinę od Was młodsza. Nie musi być, ale też bardzo dojrzała. Na początku może sprawiać wrażenie, poznacie tą osobę i stwierdzicie, Boże, co za gówniarz i jeszcze nie poukładane w głowie. Niemniej po czasie zobaczycie, że kurczę, to jest inteligentny człowiek. To, że on jest taki lekko szalony, zakręcony, to wcale nie oznacza, że nie posiada inteligencji emocjonalnej. Myślę, że na początku możecie być zdystansowani do tej osoby, a później jednak jakoś fajnie, jakoś może pyknie po prostu, może pyknie. Później mamy ósemkę pentakli. <clears throat> No i ja to widzę jako budowanie relacji, powolne budowanie relacji. I na tę chwilę, a raczej na chwilę czerwcową, jeżeli się poznacie z tą osobą, no to bardzo możliwe, że po prostu powoli będziecie budować sobie jakąś relację. Będziecie budować wzajemne zaufanie, wzajemny szacunek i po prostu od początku do końca, znaczy próbować się poznać może w ten sposób. Może nie od początku do końca, bo to nie jest nic jakiegoś bardzo prostego, żeby poznać osobę w 100% i raczej to się nie zdarza, ale w jakimś stopniu chcecie się do siebie zbliżyć, tak aby poznać nie dość, że swoje perspektywy, nie dość, że swoje po prostu wartości, czym się kierujecie w życiu, to dodatkowo po prostu poznać właśnie siebie w jakiś sposób tak nawzajem, jak emocjonalnie do wielu rzeczy podchodzicie i czy pasujecie do siebie Boże, nie umiem. Po prostu nie mogę dzisiaj z tym słowem. Nie. Nie, wiecie, o co mi chodzi, jeżeli chodzi o charakter. No, ja dzisiaj po prostu łamańce językowe jak się masz. No ale dobra, nie będę tego edytować, trudno, niech będzie. <clears throat> Na samym końcu mamy cesarzową i myślę, że to jest sposób, w jaki ta osoba będzie Was postrzegała. Cesarzowa, ja tutaj czuję bardziej energię wagi i będę się pod tym podpisywać jak zwykle. Niemniej to też może być energia znaków ziemskich, a przede wszystkim koziorożca, czyli w gruncie rzeczy Waszego znaku przeciwnego. Ale ta osoba tutaj, znaczy ta osoba, z którą macie do czynienia, będzie Was właśnie w taki sposób postrzegała. To jest jako osobę twórczą, jako osobę właśnie nastawioną na piękno, bo cesarzowa jest naprawdę jakby taką kartą piękna według mnie. I nawet nie tylko zewnętrznie piękną, bo myślę, że jakby w gusta sobie nawzajem bardzo, bardzo traficie, Ale i wewnętrznie piękną. Wewnętrznie po prostu, że to piękno z wewnątrz bardzo przejawia się w Waszym takim zewnętrznym pięknie, w Waszej aurze i w Waszej po prostu osobowości. Więc myślę, że tak będziecie wyglądać w oczach tej osoby. I tego Wam oczywiście z całego serca tutaj życzę. No ale raczej tu widzę właśnie nowe sytuacje, ewentualnie no, mogą być jakieś osoby, które w przeszłości poznaliście i one się znowu pojawią, bo to jakiś znajomy znajomych. Więc też widzę tutaj taką opcję. Niemniej raczej czuję nowe energie po prostu, więc dla tych, którzy szukają raczej miłości jeszcze w życiu. Jeżeli chodzi o perspektywę związkowców, no to mogę tylko powiedzieć, że jeżeli już jesteście w związku, no to po prostu będziecie przechodzić taki trochę renesans. I całkowicie inaczej będziecie patrzeć na swojego partnera, partnerkę, może w ten sposób. No ale raczej tutaj wyczuwam te takie vibesy bardziej, no nowe po prostu, nowe, no czas na nowe. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o karierę, pracę, finanse i tym podobne sprawy. Mamy Asa Pentakli. No prawie lepiej być nie może, jakby wszystko jest ok. Zobaczmy, co jeszcze, jeżeli chodzi o karierę. Przepraszam, ale tu mój pies się stwierdził, że będzie się kręcił trochę. Zobaczmy, co jeszcze. Mamy pazia kielichów, ok. I dziesiątkę mieczy. Wiecie co? U Was to widzę i ósemkę pentakli. Znowu, ta ósemka się gdzieś już pojawiła, znaczy w czytaniu na miłość. Moi drodzy, ja to u Was widzę tak, że bardzo dużo nowych ofert może do Was przypłynąć. Nie wiem, czy wysyłaliście właśnie dużo CV, czy po prostu przez polecenie, czy szukaliście po prostu pracy. I nagle tej pracy będzie bardzo, bardzo dużo. I to może dla Was być bardzo przytłaczające, bo w gruncie rzeczy nie będziecie wiedzieli, za co się wziąć i co jest dla Was ciekawsze, bo myślę, że to będą bardzo ciekawe oferty, nie dość, że pieniężnie z tym asem tutaj pentakli, to jeszcze i uczuciowo będziecie chcieli jakby się w to zaangażować, to jest no po prostu znaleźć w tym jakąś pasję i przyjemność, tak? I patrząc na tą dziesiątkę mieczy na sam koniec, możecie czuć się lekko dobici, bo ja tu widzę raczej coś w stylu, że złapiecie kilka srok za ogon i po prostu nie będziecie mogli się ogarnąć, jeżeli chodzi o czasowość. Więc myślę, że tu możecie być nie dość, że przytłoczeni, to jeszcze mieć problem po prostu z tym, że doba ma tylko 24 godziny i będzie Wam po prostu z tym bardzo ciężko. No i widzę to przepracowanie, tak? Więc te nowe rzeczy, które będą do Was przychodziły, ja sugeruję zastanowić się, czy faktycznie chcemy aż tyle obowiązków brać na swoje barki, bo ja tu nie widzę też żadnego wolnego może w ten sposób, żadnej Chwili na regenerację swoich sił, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne, żeby znaleźć taki zdrowy balans w tym wszystkim i po prostu nie czuć się jak ta dziesiątka mieczy przytłoczeni i zmęczeni tym, co się wydarza, co się dzieje. Więc bardzo, bardzo na to zwróćcie uwagę, żeby nie wziąć zbyt dużo na swój talerz i też szanować po prostu swój wolny czas i czas na relaks, no i na regenerację przede wszystkim. Tak to tutaj widzę. Dobra, i przechodząc do ostatniej części czytania, zobaczmy, jak się będziecie czuć duchowo. Dobra. Okej, mamy jeszcze jedną kartę. I umiarkowanie na sam koniec. Ja myślę, że Wy wiecie doskonale, mamy i też asa mieczy. Więc naprawdę dużo nowych początków, dużo nowych startów, no dużo nowych energii tutaj widzę. Moi drodzy, patrząc na to, co mamy, mamy piątkę mieczy, mamy głupca i mamy umiarkowanie. No i z tego, co ja bym tutaj Wam powiedziała, to mam wrażenie, że właśnie jeżeli chodzi o pracę, Wy będziecie czuć się w jakiś sposób, tak jak powiedziałam wcześniej, przytłoczeni, ale jeżeli się właśnie umiarkujecie, to jest jeżeli wybierzecie odpowiednią opcję i nie będziecie brać tych opcji zbyt wiele, to też nie będzie to dla Was jakoś bardzo satysfakcjonujące. Niemniej znajdzie się chociaż ten czas na głupca, na relaks, na odpoczynek, na znowu nowy początek, więc to też fajnie wygląda. Niemniej ta piątka kielichów świadczy o tym, że bardzo chcielibyście te dwie oferty, które mogą być, jeżeli chodzi o pracę, wziąć, przyjąć i zdecydować, że chcecie w to iść. I jak weźmiecie tą jedną, zdecydujecie na jedną, to będziecie i tak będziecie trochę sobie pluli w brodę, że kurczę, tam to też było fajne. I zastanawiali się, a co by było gdyby. Postarajcie się tego unikać, no bo jakby nie mamy wpływu na to, co by było gdyby, bo już jakąś decyzję podjęliśmy, lepiej podjąć tą decyzję, może się zastanowić, może trochę odwlec, ale szanować siebie i swój organizm, przede wszystkim swoje zdrówko. Więc ja uważam, że to podjęcie decyzji albo zbalansowanie, nie wiem, godzin pracy, znalezienie tej chwili na relaks będzie bardzo dla Was po prostu tutaj kluczowe i potrzebne. Więc nie zapominajcie o tym i widząc tutaj tego głupca, no ja widzę te nowości i Wy jesteście nastawieni na przygody, jesteście nastawieni na miłość, na nową miłość, która do Was idzie, tak jak tutaj wyczytaliśmy, a dodatkowo jeszcze na nowe sytuacje, jeżeli chodzi o pracę, o pieniądze, różne oferty. Wy jesteście po prostu gotowi podjąć jakieś ryzyko. I myślę, że to może być spowodowane tą osobą, o której mówiliśmy, czyli tym takim spontanicznym, młodym duchem po prostu. Więc tak to widzę, moje raczki. Bierzcie, co rezonuje, co nie rezonuje, zostawiacie dla innych. Dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym czytaniu. Pa!